O, Aniu, czemu masz plaster na ręce? Upadłam na basenie i zdarłam łokieć, ale już nie boli.
Dzisiaj zrobimy coś naprawdę fajnego. Pójdziemy do lasu nakarmić z leśniczym dzikie zwierzęta.
O, super!
Leśniczy niedługo tu będzie. Załóżmy kurtki.
Idziemy do lasu piechotą?
Nie, leśniczy po nas podjedzie. Chodźcie, poczekamy na zewnątrz.
Jak myślisz, czym po nas przyjedzie? Nie zmieścimy się do jego samochodu. Może autobusem albo traktorem z przyczepą. Nie, helikopterem. Oj, nie bądź niemądry. Wow, super!
Dzień dobry wszystkim.
Dzień dobry.
Proszę, wskakujcie. Trzymajcie się mocno.
Okej.
Jesteśmy na miejscu. Proszę, wysiadamy.
Wow, ale było fajnie!
Ale teraz musimy być cicho. Tu niedaleko jest paśnik dla zwierząt. Zaniesiemy im nowego siana. Chodźcie, pomożecie mi. Musimy zmieścić całe siano. Oho, na śniegu widać świeże ślady. Może niedaleko są jakieś jelenie. Zaczekajcie. Bądźmy teraz bardzo cicho i schowajmy się za saniami. Może uda nam się zobaczyć jelenia.
Ale super przyszły! Nigdy wcześniej nie widziałam w lesie jelenia.
No i jelenie sobie poszły.
To jak? Wracamy?
Tak, chociaż macie już choinkę w przedszkolu?
Nie.
Ta jodła byłaby w sam raz. Mogę ją wam podarować.
Byłoby wspaniale.
Załatwione.
Tylko jak ją teraz przewieziemy do przedszkola?
Haha, może ją pani wziąć na kolana.
Ha, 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 bardzo zabawne. I jak ją niby utrzymam?
Haha, bez obaw, pani Fischer. Tym razem ominiemy tę małą skocznię.
Pani Fischer, czas panią wydostać.
W przyszłym roku poproszę choinkę z dostawą.
Haha, w porządku, do widzenia wszystkim.
Do widzenia! Dziękujemy za uroczą wycieczkę.
Kto chce na rozgrzanie gorącego kompotu?
Ja, ja, ja.
A jak już wszyscy wypijemy, zabierzemy się za ubieranie choinki ozdobami z naszego kącika robótek ręcznych.
O tak, będzie piękna choinka. Powieszę to tutaj.
Teraz pozostało tylko powiesić lampki.
Ale piękne drzewo.
Dzieci ciężko się napracowały. Należą się im naprawdę super prezenty.
Cześć! Jeśli podobał Wam się odcinek, kliknijcie łapkę w górę. A żeby nie przegapić kolejnych, klikamy przycisk subskrybuj kanał. Dziękujemy!